How's it going?
Good, how you doing?
Jak leci?
Good to see you.
Dobrze.
Glad you came in.
A co u ciebie?
Well, this is it, man.
Miło cię widzieć.
Like, the big thing for us right now is we're kind of chasing this quartz vein.
Podążamy śladem żyły kwarcu.
I kind of, it's funny, actually, from Papua New Guinea, remember how we saw them pounding with the pipe and the...
Na Papui Nowej Gwinei kruszyli ją rurą.
Uh-huh.
I actually built one of those to test the quartz because I was like, I'm not gonna chase quartz if there's no gold in it.
Zrobiłem tak samo, by przekonać się, czy jest w niej złoto.
And there were some flakes.
Znalazłem trochę płatków, kruszec wydaje się być lepszy.
Gold seems to be better on that line. Off to the sides, it's kind of like, eh, point five, point four.
Około przecinek pięciu lub czterech.
The biggest we've had,
What do you mean point five
Co masz na
point
or point?
myśli?
five ounces per hundred, half an ounce a hundred.
Pół uncji z siedemdziesięciu metrów.
So what do, what do you need help with?
W czym ci pomóc?
What's the, what, what's your issue?
Biggest thing is my wash plant.
Największy kłopot sprawia przesiewacz.
If we don't feed it exactly right, it doesn't work right.
Jeśli nie jest zasilany idealnie,
And I don't
What
nie pracuje
know if it's,
do you mean it doesn't
efektywnie.
like if they
work right?
Jeśli przesypie się choć
overfeed the wash plant half a scoop,
What happens?
połowę łychy, co się dzieje?
it overflows the, the sluice boxes right away.
Mamy powódź w korycie.
So we're just stuck basically feeding one bucket every two minutes.
Sypiemy jedną porcję co dwie minuty.
So what is that, like a one and a half yard bucket?
Jaką ma pojemność? Metr?
Two.
Półtora.
Well, it's supposed to be a two.
Tyle powinno być.
And we're barely getting any gold at all on the bottom.
Ledwie cokolwiek wydobywamy.
If you'd have pulled a rock like that out of your sluice box, like you've got a tiny little flake of gold fighting a rock that size.
Jeśli znajdziesz taki kamień w korycie, bądź pewny, że tracisz złoto.
Okay.
Nothing's coming off your top deck.
Po co ci tamten pas, skoro nie zrzuca żadnych odpadów?
There's no point to having it, really, is there?
Well, depends.
Zależy.
There's huge gap.
Tam jest ogromna szczelina.
That gap right there, yeah, screen keeps sliding down.
To przez zsuwające się sito.
We even tried welding them together, they keep breaking.
Spawamy je, ale się łamie.
Big part broke off right here.
Na przykład tu.
How long have you been running like this?
Jak długo tak pracujesz?
The whole season.
Cały sezon.
All year.
We're in scramble mode now. Just trying to make it last the rest of the season.
Robimy co możemy, chcemy dotrwać do końca.
Did you only get one set of screens
Masz tylko jedną parę sit?
Yeah.
Tak. Na cały sezon?
for the whole season?
Yeah.
Tak.
Okay, well that's a good.
Zawaliłeś.
Well, I'm learning now.
Cały czas się uczę.
Here. I, I you know, I didn't think it would wear out this fast.
Nie sądziłem, że zużyją się tak szybko.
We've gone through a hundred grand worth of screens this summer.
Zużyłem sita warte sto tysięcy dolarów.
Whew. Okay.
Sporo.
It's got a lot of large material going down the sluice end.
Trzy tygodnie wcześniej mam sporo kamieni w korycie. Ekipa Parkera odkryła podobny problem wewnątrz Big Reda.
Yeah, we've got a bad screen here.
Sito jest zepsute. W pełni sprawne. Sita oddzielają drobny materiał od większych kamieni. Ale zużyte wielomiesięcznymi uderzeniami dziurawią się i pozwalają kamieniom spadać do koryt, gdzie blokują przepływ wody, uniemożliwiając progom wychwytywanie złota.